To szaleństwo miało miejsce w tysiąc dwieście dwunastym roku, w epoce wypraw krzyżowych. Dzieci francuskie i niemieckie tłumnie szły, by uwolnić świętą ziemię od muzułmanów, by ich nawrócić. Szły ufnie na rzeź. Umierały w drodze z głodu. Ostatecznie sprzedane zostały te, które przeżyły na targach niewolników do Ziemi Świętej, do Palestyny oczywiście nie dotarły. Ta historia inspirowała wielu twórców. Nie zapomnę nigdy Bram Raju Jerzego Andrzejewskiego, a zwłaszcza Krucjaty dziecięcej Witolda Wojtkiewicza, obrazu z tysiąc dziewięćset piątego roku. Malarz inspirował się poematem Marcela Schwoba Nieokreślone plamy, smutek barw, ubogość kolorów, niewinne dzieciaki, jak pacynki, jak marionetki, idą w nieznane. Przełom wieku dziewiętnastego i dwudziestego wydawał się być otwarciem bram dla najwspanialszego z wieków, dla najwspanialszego ze stuleci. Artyści byli czujni i podejrzewali najpewniej instynktownie zaledwie, że mimo rozkwitu nauk, techniki, medycyny, to stulecie jednak może przynieść rozczarowanie.
Wojtkiewicz maluje dzieci idące po swój straszliwy finał życia. Dzieci niewinne i nie mające świadomości tego, w co je wplątano. Czyni z tego obraz, który jest wyjątkowo piękny. Swój najsłynniejszy obraz. W całej swojej skromności przemawia, właściwie wykrzykuje prawdy zapomniane, zagłuszane. To właśnie kocham w sztuce, że sięgając do głębi cierpienia, przywołuje pamięć i przywołuje prawdę i stwarza przestrzeń, by się obudzić, otrząsnąć, by nie poddać się koszmarowi przeszłości, koszmarowi teraźniejszości, by uwierzyć, że wszystko jeszcze może się zmienić.